Siema, siemanko, z tej strony Rybcio's i dzisiaj się zagramy pierwszy raz w gierkę pod tytułem BeamNG Drive. Kropka Drive, bo mi się bardzo spodobała, może wam też się spodoba. Już pobrałem kilka mapek, już pobrałem kilka e, samochodów, no i zobaczymy, jak nam pójdzie. Trochę już testowałem samochodów i wiem, że niektóre są naprawdę szybkie. Więc bierzemy albo ski jumping, ski jumping, albo narka-, narciarskie skoki, Boże święty. Albo car jump area, nie wiem, najpierw może narciarskie skoki. Tylko też, o właśnie, jest problem, nie wiem, może mi coś doradzicie w komentarzach, bo ja coś popsułem. Popsułem, popsułem i nie widać, ile jedę na godzinę. Tutaj powinno być wszystko, jakieś tam, jakieś tam dodatkowe rzeczy i coś jeszcze. I mam kilka pojazdów. Również z czołgami. Tylko też z czołgami jest trochę problem. Ehm, dzisiaj zaczniemy najpierw od... Nie wiem w sumie od czego zaczniemy. Może z jakiejś Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem. Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem. To pierwszy nasz uczestnik. Proszę bardzo. Proszę bardzo, zaraz będziemy zaczynać. Dobrze, trzy, dwa, jeden, start. Dawaj, Ferrari. Dasz radę. Dasz radę. Nieźle jedzie, tylko akurat nie wiem ile kilometrów na godzinę, ale już wpada w poślizg. Już wpada w poślizg. Nie. No i nie dolecieliśmy. Więc dobra, Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem. Dam ci jeszcze drugą szansę, ale jak zmarnujesz, to, to bierzemy, bierzemy inny pojazd. Jak zmarnujesz szan-, szansę, odchodzimy od ciebie, bierzemy in-, inny pojazd. Więc dajesz, Ferrari, dasz radę. Tylko nie, nie wpadnij w poślizg. Nie! Dobra, dobra, jest, jest. Ile metrów? No, osiemdziesiąt pięć metrów. To jak na razie jest dobry rekord, więc zaczniemy od nowego. Niech to będzie... No trochę... Niech będzie jakiś czołg. Może choć przy... Dawaj.
Może jak kliknę, to się to strzeli, czy nie wiem, może w coś kliknę. O Boże, nie ta kamera. Ta kamera na czołg. To jest najgorsze. O! To nawet fajnie wygląda. E. To, to jest akurat fajne. Tylko, tylko, nie! Żebyśmy nic nie uderzyli, bo, bo będzie słabo. Dobrze, jakoś, jakoś daliśmy radę, ale chyba nie dojedziemy. No, no nie. Dobra, dam ci jeszcze drugą szansę. Zobaczymy, czy dasz radę. Więc dobrze, da, dajesz, dajesz, dasz radę. Tylko się nie ślizgaj. Nie już wpadłem w poślizg. No. Dajesz, dasz radę. Come on. Come on, you can do it. No, you can't do it. No szkoda. Wiecie co? A czemu nie? Je- jeśli... Dawaj, teraz dasz radę, teraz dasz radę. Dajesz, czołg, dajesz radę. Z taką grawitacją dasz radę. Uff. O Boże, co się stało? Dobra, dobra. E, bierzemy, bierzemy tego. Niech będzie na uranie, jakbyśmy jeździli po uranie. Zobaczymy, gdzie doskoczy. Albo wiecie co? Nie. Z grubej rury. Jowisz. Nadal jedzie. Jak to szybko jedzie. No tylko... Ee, no. Coś się popsuło. I to, to najwyraźniej się coś popsuło. Eee, no. To może spróbujemy innym. Weźmy to.
Tylko żeby mi nie skraszowało, bo tutaj trochę będzie crashować przy tym. Okej, nie skraszowało jeszcze. Jakimś cudem jeszcze to jedzie. Więc zobaczymy, gdzie dojedzie. Hmm, ale szybko jedzie. What? Czy to dojedzie? Dojedzie. Dobra, mamy nowy rekord. sto sześćdziesiąt metrów. Mamy nowy rekord, sto sześćdziesiąt metrów. Dobra, wiecie co? Myślę, że... Myślę, że... Grawitacja minus sto. Będzie teraz grawitacja taka duża, że chyba nie będzie dało się jeździć. Nie mam wyjść. A teraz? No to weźmy minus pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. Będzie dało się jeździć? Nie. No to minus trzydzieści. O, coś! Dobra, da się jeździć. To zostawię tak. Zobaczymy, gdzie pojedzie. Ja przeczytałem komentarze, jak włączyć ten licznik w ogóle. Hmm, nieźle jedzie. Potem sprawdzimy inne auto. Ciekawe, jak będzie spadać. Nie doleci! Ile to było metrów? Co się stało? E, popsułem mapę. Skraszowało gierkę. Skraszowałem gierkę. Okej. Dobra, to zaraz, to zaraz tego wszystko naprawię. O nie, Boże.
Już jestem, już jestem. Trochę, trochę, trochę yy, yy, skraszowało, skraszowało gierkę, tak? Po prostu i, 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 i to, to po prostu... No i źle po prostu. I, i to, to, to skraszowało gierkę, było tak mocno to, że po prostu no... Dobra, nieważne, więc yy, czekamy, czekamy. Więc sprawdzimy inny w ogóle samochód. Jaki mamy jeszcze z modów? A weźmy taki Koenigsegg C C, C C X R Edition. O Boże, ja widziałem, jakie on ma statystyki. Oj, to będzie mocne. Oczywiście jak mi gra nie skraszuje, bo, bo, bo te mody to są, niektóre są stare, więc będzie mo-, może będzie, mo-, będzie trochę crashowało. Dobra, czekamy na zielone. Zobaczymy, gdzie to wyleci. Tym razem bez grawitacji. Okej. Normalna grawitacja, chodzi o to. Dobra, to będzie mocne. Ile? pięćset osiemdziesiąt dwa lub trzy. pięćset osiemdziesiąt. Dam mu pięćset osiemdziesiąt trzy. Dobra. Więc zamieszcz... Spróbuję jeszcze drugi raz, bo może pobiję nawet rekord, bo kto wie. Potem będzie odcinek, wiadomo, z Blitza, bo, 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 bo tak, bo mój kanał się wybija na, na World of Tanks, więc tak zostawimy, bo wam się podoba. Chyba, chyba będzie rekord. Chyba. No tak z pięćset osiemdziesiąt cztery lub pięć. No to pff, to może wyjdzie, czemu nie? Dobra, bierzemy teraz jeden. Biorę McLaren S dwadzieścia. Zobaczymy, jak se poradzi. No, okej.
Mm. Okej, to będzie chyba szybkie. Ale no rekord, no tak, tak z dwieście siedemdziesiąt osiemdziesiąt. No to, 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 to jest słabe. Dobra, idziemy z grubej rury. Idziemy z grubej rury. My chcemy, my chcemy całe przelecieć. My chcemy wodę przelecieć. Bierzemy Vostro Phantom C jeden kropka zero Exp. Bierzemy. Zobaczymy. Okej, oczywiście, okej. O, to będzie szybkie. Ja ten trochę testowałem, a nie, nie tego. Na tych niektórych mapkach, więc poczekam na zielone. Dobrze jest. I patrzymy. Gdzie wyjedzie? Oj, to będzie szybkie. Wow. To chyba będzie nowy rekord. Dobra, jesteśmy... Jesteśmy tutaj. Dobra. Jesteśmy tutaj. Spróbujemy pobić rekord. Jest idealnie zielone, możemy jechać. Zobaczymy, czy pobijemy. Ja chcę za basen. Ja chcę za basen. O, teraz było gorzej. Jeszcze raz. Ostatnia próba, ostatnia próba. Jeśli się nie uda, bierzemy, bierzemy coś innego. Wiadomo, że to jest najszybsze, ale jeśli teraz się nie uda, bo nie chcę wam za dużo czasu zabierać, żeby tego. W ogóle też, też ważna sprawa, bo już mam zamówiony mikrofon, dojdzie za jakieś dwa dni lub trochę, lub trochę dłużej, więc będzie lepsza jakość, nie będzie już tak tego. Po prostu będzie mnie lepiej słuchać i wszystko i tak p, więc... Eee, bierzemy inny pojazd, bo ten się jakoś specjalnie nie spisał, choć tak jest dobry. No to może bierzemy, nie wiem, czołg bierzemy, co nie? Weźmy tego Marka cztery, zobaczymy, jak on jedzie. Więc dobra, czołgu, jedź, dasz radę. No, nie wiem, czy dasz radę. Może zmienię kamerę. Tak będzie lepiej. Dasz radę, czołgu. Dasz radę. Tylko musisz się trochę... Yy, to musisz trochę szybciej. A dasz radę, dasz radę. No nie, no nie da rady. No zobaczcie na niego. Temu już padł silnik.
Już padł silnik. Jeszcze się przewracam, jak jakiś... E, e, co jest? Halo? Przecież ten czo-, czo-, czołg, cokolwiek, to p-, powinien ważyć co najmniej pięć ton. To nie powinno się tak przewracać, halo. E, przynajmniej się nie zniszczyło. Przynajmniej można nadal jechać. To jest plus tego, tego, e, tego czołgu. Nadal można jechać. Choć są do góry nogami, więc, więc, więc nie dam rady jechać. Dobra, ten czołg, no to jakaś tego. Bierzemy. Spróbujmy, wiecie co? Wezmę, wezmę e, tego. E, narciarskie skoki. Dobrze. Zobaczymy, jak tam, jak tam pora-, poradzą se te inne pojazdy. Więc bierzemy co? Może weźmiemy? Bierzemy Hero. Tylko co prawda jest jeden minus, bo nie będę mógł używać tych, co, y, tych jakby dopalaczy czy coś, bo, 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 bo po prostu mi się coś zepsuło, a ja coś tam naklikałem, naklikałem w ustawieniach i coś wyłączyłem, że, że nie pokazuje mi kilometrów na godzinę i te jakieś boosty i teraz, teraz mi jest smutno, bo nie mogę nic używać, nawet nie mogę zobaczyć, ile, ile na godzinę jadę. Więc będę musiał normalnie jechać. Choć ten nawet autobus jest szybki jak na siebie, jakby. Mi się wydaje, że trzysta lub dwieście będzie be, je, jedzie. Okej, stracił koło, ale leci. Czy doleci do skoczni? Nie doleci. No więc... Trudno, spróbujemy jeszcze raz. Jak nie dasz rady, to bierzemy, bierzemy po prostu in, inny. Może inny da radę. Tutaj trzeba się zatrzymać. Teraz jedziemy. Ciągle strzałka do przodu, nie, nie spuszczam. No i tutaj tracę tą oponę i, i, i wtedy nie do... Chociaż? Dolecę, dolecę. I ile będzie? czterdzieści pięć pięćdziesiąt metrów. No. A gdyby się odwróciło jeszcze, no to może by się dało. Ale ja jeszcze dopiero zaczynam z tą, tą. Więc będzie... O! Fajnie, wszystko poleciało w górę. Nie, to ma spadać.
To ma spadać. Nie ma być negatywnej ziemi, bo ja chciałem się trochę pobawić. Prędkość symulacji. Co jak damy? Trochę szybciej. Nie wiem, razy dwa. Razy cztery. Razy dziesięć, dobra. Prędkość symulacji, czyli, czyli co? Nie wiem, coś się pobawiłem, ale nie wiem, co to robi. Więc może być... Ty, nie mogę jechać. Czekajcie, czy jak? Nie mogę jechać. Co jest grane? Czy rzeczywisty? No nie wiem, coś się tutaj psuje. Czekajcie, chcę coś sprawdzić. Czy jak autobusem będziemy jechać? I na przykład damy teraz grawitację na Jowiszu. Nadal jeździ. Ale coś się dzieje. No i spadamy. No i spadamy. Dobra, damy już ziemię. Grawitację, bo, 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 bo tak, bo, bo, bo tak, bo, bo, bo tak chcę. Więc e, jeszcze trochę się pobawimy. Sprawdzimy inne auta, bo ciągle tylko sprawdzam co najlepsze. Weźmy na przykład taki, nie wiem. Weźmy sobie... Który tak wygląda, weźmy. Weźmy Carpi Turbo Grow pięć. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Podobno jest super, super O P, więc zobaczymy, jak sobie poradzi. Czy doleci na sam koniec. Bo jak na razie jeszcze nikt nie doleciał. Jak na razie jest wszystko ok, jedzie dobrze. O nie, chyba grawitację zapomniałem zmienić. Nie, po prostu nie doleciał. Nie doleciał, ale słaby. No to, no to fajnie, więc szczerze... No, nie, nie doleciał, podobno jest taki super O P. Sprawdzimy ten. A, to jest ten. Dobra, sprawdzimy, jak sobie poradzi. Sprawdzimy, jak sobie poradzi. Czy będzie dobry. Sprawdzimy, czy doleci na sam koniec. Przynajmniej na dwieście metrów.
Jedź, dasz radę. Jak na razie chyba jedziesz szybko. Okej, to może być rekord. To będzie rekord, to będzie rekord. Czy wyjedziemy poza finish? Jest, jesteśmy! Nowy rekord. Nawet fajne autko, tyle, że tyle, że no, już się rozwaliło i i wszystko się pali i, i, i popsułem. Czy, czy to będzie się palić? Mam nadzieję, że nie, bo bo, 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 bo to jest mapa Dark Dance. Czemu jest jeszcze odgłos palenia? O, już nie ma. Nie wiem, co się popsuło. Mm, więc weźmiemy? Ferrari już było. Niech będzie jakiś maluch. Weźmiemy jakiś maluch. Ten jest maluchem. O! Ale fajny. Wezmę. Wezmę ten, bo fajnie wygląda. A to coś daje? Co, czy coś coś daje? Coś, coś... A tutaj kolor. E, co to zmienia? Jakby... Nie zmieniło koloru. O, okej. Więc mamy taki, takiego malucha. Zobaczymy, jak poleci. E, nawet nieźle. Niezły. Potem spróbuję trochę, trochę tego. Zobaczymy, gdzie poleci. Zobaczymy, gdzie poleci. Uwaga! Gdzie poleci? O, już, już, już. I nie poleciał. I nie poleciał Rip Maluch, Rip Maluch. Rip Maluch. Rip. Weźmiemy tego R T R. Jeszcze raz. O Boże! O nie. I popsułem. Ale czekajcie w sumie. Może dam radę. Wierzymy w ciebie, R T R Phaeton, dasz radę. Dasz radę pod górkę, dasz radę. Nie zawiedź nas. Nie zawiedź nas, dasz radę. Wiem, że mogę użyć R-ki, ale to co? Dał radę!
Nie dał rady. Ale co się... Czy jak on się tutaj trzyma? Ej, jak opona... E... Proszę państwa, no... No to mamy ozdobę. Mamy ozdobę fajną. To wiecie co? To będzie tylko nasza ozdoba. To będzie tylko nasza ozdoba, wiecie? Wiecie? To będzie tylko nasza ozdoba. To jest tak dla ozdoby, bo, bo, bo tak, bo to po prostu dla ozdoby. Mhm. Bierzemy to. O nie! Nie, czy to zniknęło? Nie, nasza ozdoba zniknęła. Dobra, ostatni skok, wierzymy w ciebie. Dasz radę, dasz radę. To będzie nasz finalny skok. My nie, nie możesz nas zawieść, nie możesz nas zawieść. Jak, za, jak zawiedziesz nas, to, to, to dostaniesz w, w pie, w pie, nie, nie dokończę, bo, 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 bo nie chcę, nie lubię przy, przeklinać. Dobra, to jest szybkie. Jak na razie wszystko jest okej. Na pewno doleci na rampę. To będzie nasz ostatni skok. Nie zawiedź nas. Ile metrów, ile metrów? Okej, ja bym tak powiedział, że dwieście met-, dwieście dziesięć metrów. Tak by było. O Boże, jak to wygląda teraz. Ciekawe, czy to mi się by dało się jechać. Dobra, teraz. Uwaga. Wątpię, że nawet czołg będzie jechał. Biorę czołg. Bieremy czołg. Czekajcie, kurde, nie. Ale ty nie masz się odwrócić. Ty masz się odwrócić. Dobra, wiesz co, czołgu? Za, za nieposłuszeństwo. Za, za nieposłuszeństwo. Dostaniesz karę. Nie da ci jechać. Okej. Czy to jest... Zobaczymy, czy będziesz dał radę teraz jechać. Ej, daję radę trochę. Co jak jeszcze trochę zmniejszę? Na stu... Na stówie. Na, na stówę. No, jeszcze się nie da jechać. Dajmy tak siedemdziesiąt sześć.
No, jeszcze nie. No to, no to pięćdziesiąt. pięćdziesiąt to maksymalne. Niżej nie dam. Niżej nie dam. Ty. Co prawda skręcać się nie da, ale, ale jedzie. Jedzie. Czekajcie, powiększę to stół teraz. Będzie jechać? Jedzie! Ej, co jest? Co się stało? E. No, zepsuliśmy grę. Zepsuliśmy grę. Nie dość, że się raz skraszowało, to jeszcze, to jeszcze się zepsuło, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Ja byłem Rybcio's, to był materiał z BeamNG Drive. Jeśli chcecie więcej, piszcie komentarze, lajkujcie, subujcie, dzwonkujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa. Pa, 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 pa. Może, może jakoś dam radę strzelić. O, o, może dam jakoś radę strzelić. Nie, nie. Pa, pa.